Zbyt duże oczekiwania? Możliwe, ponieważ wczoraj wyszedł film Natana Marconia, Sekrety polskich influencerów, czyli ten od dawna zapowiadany film o pokoju dwieście dwadzieścia dwa. No jak się okazało nie tylko, no bo jest tutaj parę jakichś tam smaczków, innych wątków i tak dalej. Ale wydaje mi się, że ludzie troszkę zareagowali w dziwny sposób, ponieważ mamy podobny case co do Pandora Gate, gdzie po filmie Sylwestra Wardęgi, gdzie tak naprawdę był duży boom, ludzie byli w szoku i tak dalej. Później on zapowiadał przez no, sporo czasu film Konopskiego, a jak film Konopskiego wyszedł, to w sumie ludzie powiedzieli, że no my to wiedzieliśmy, nic nowego nie powiedzieli, poniżej oczekiwań, no bo w sumie liczyli na rzeź, liczyli na jakieś tam większe konkrety. Tak samo myślę, że tutaj ludzie nałożyli takie oczekiwania na Natana, że sami nie wiedzieli, czego chcieli. Dostali naprawdę niezły materiał, no sporo takich jakichś rozmów, sporo screenów, jakichś tam filmików. No i to jest dobry materiał, który tak naprawdę troszkę uświadamia, skleca to wszystko w całość, a ludzie myśleli, że dostaną, nie wiem, jakieś dowody, mega screeny z konta Boxdela, czy tańculi z Messengera. No troszkę myślę, że niektórzy mogą być zawiedzeni, jeżeli na to liczyli, ale jeżeli ktoś tak realnie patrzył na to, co może być w tym filmie, no to się nie zawiódł i dostał to, czego chciał. Myślę, że spoko materiał. Osobiście uważam, że troszkę dało się to ukrócić, bo niektóre takie rzeczy to było już takie na siłę wkładanie i no takie rozciąganie tego, żeby jak najdłużej to trwało. Możecie napisać, co wy sądzicie o tym filmie. Tyle ode mnie, subujcie, yo!